Mam niskie poczucie własnej wartości. To często problem, z którym przychodzą klienci do mnie na sesję czy też na warsztaty. Skąd się bierze niskie poczucie własnej wartości? Niskie poczucie własnej wartości bierze się z relacji z rodzicami. Tam, gdzie nie byłaś widziana albo nie byłeś widziany jako dziecko, gdzie nie było dla ciebie miejsca jako dla dziecka, gdzie musiałeś być w większej roli jako podświadomy partner albo partnerka mamy albo taty. W tych wszystkich miejscach, gdzie musiałaś być grzeczną dziewczynką, gdzie nie było miejsca dla ciebie, na twoje uczucia, na zobaczenie ciebie, na przytulenie, to to są takie miejsca, skąd mamy przekonania o tym, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, żeby nas kochać. Nie jestem wystarczająco dobra, żeby mama się mną zajęła. I stąd jest informacja o tym, że nie jestem wystarczająco warta, nie jestem warta miłości. To później odtwarzamy w dorosłym życiu, w relacjach, ale też odtwarzamy w pracy, która na przykład jest poniżej naszych kwalifikacji, bo po tą taką, która nam by się należała z racji doświadczenia, kwalifikacji, nie możemy sięgnąć, bo nie wierzymy w siebie. Co tu jest rozwiązaniem? Jest praca nad poczuciem własnej wartości. A od czego warto zacząć? Od stawiania zdrowych granic innym ludziom.